Wejdę sobie po schodkach tutaj go, do góry. No wiem, że no na pewno jest zamknięte. No takie miejsca muszą być zamknięte, w końcu jest to grobowiec. Sprawdzę, pociągnę, ale widać zawias. No może kiedyś uda mi się dogadać z władzami miasta Sosnowca i nie tylko. Obym zobaczył wnętrze tego obiektu na żywo własnymi oczami. A tutaj herb rodowy właśnie tej owej rodziny. No powiem wam, zdobienia naprawdę są imponujące. No witam wszystkich serdecznie, jesteśmy dzisiaj w Sosnowcu. Wejdziemy na cmentarz, bo na tym cmentarzu jest taka perełka w skali światowej, Polski i tym podobnie. No niebawem wam pokażę i opowiem trochę. Ta kopuła przed nami to nasz cel dzisiejszej wizyty. Mauzoleum rodziny Dietlów w Sosnowcu. No mauzoleum na cmentarzu ewangelickim w Sosnowcu przy ulicy Smutnej, zbudowany w tysiąc dziewięćset dwunastym według projektu Józefa Pomina Pomianowskiego. No jest to jeden z największych dzieł architektury cmentarnej na świecie. No i żywy dowód świadczący o, no, o tym mieście, Sosnowcu i tym podobnie. Powiem wam, ten człowiek był niesamowity, dlatego miasto zafundowało mu taki grobowiec na tym cmentarzu. Popatrzcie, nawet jest tablica na ten temat. Przed chwilą prawie że te same słowa wypowiedziałem, choć nie do końca, które tutaj piszą. Obok tego mauzoleum. No, leje potężnie, powiem wam. No, Henryk Dietl, urodzony w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym, zmarł w tysiąc dziewięćset jedenastym. No, był twórcą pierwszej w Królestwie Kongresowej przędzalni czesanej oraz zabudowań biegnących wzdłuż obecnej ulicy Żeromskiego. No tam też jest jego pałac. Ten przedsiębiorca po prostu przyjechał do nas z Niemiec, rozsławił Sosnowiec, miasto zaczęło no, potężnie prosperować. Poprowadzono między innymi w owych czasach kolej warszawsko-wiedeńską, dzięki temu też człowiekowi. No, przędzalnia i potem wybudował kino i nie tylko. No, można sobie też o tym poczytać.
No powiem wam, a mauzoleum no, robi ogromne wrażenie. Nieraz przejeżdżam, no ciężko to teraz pokazać. Tutaj mamy pogoń, mamy drogę, tam mamy światła. Ulica Żeromskiego obok. A mauzoleum zostało ładnie u góry, powiem wam, ozdobione, no wybudowane z kamienia wapiennego. Wszystko na to wskazuje. Szkoda, że ten deszcz dzisiaj tak mocno pada. No ulało mnie jak kurę. Podobny kamień, powiem wam, jest w grocie Mieroszewskich, przy Pałacu Mieroszewskich w Zagórzu. Tylko nie obrobiony, a ten jest obrobiony ręcznie. To taka ciekawostka, doczytałem przed chwilą, bo powiem wam, nie dawało mi spokoju po prostu ten kamień wapienny. No przeistoczyłem to. Podobnie, to nie jest kamień wapienny, tylko tuf powulkaniczny, czyli kamień, który przywieziony został z kamieniołomów powulkanicznych, albo z naszych polskich Sudetów, albo spod krakowskich dolinek, z Regulic i tym podobnie. Powiem wam, w tym kamieniu występują takie jamy. Zauważyłem. Obejdziemy sobie budowlę wokół. Naprawdę, no gdyby nie ten człowiek, Sosnowiec nie rozrósłby się tak potężnie przemysłowo i nie wiadomo, jakby to wszystko po prostu do tej pory wyglądało. Czy Sosnowiec byłby miastem tak szybko, czy w ogóle później. No można zaobserwować w tych kamieniach takie buły powulkaniczne. No mogą to być minerały, ale wiadomo, nie wolno tutaj niczego dewastować. Jest to mauzoleum, jest to grobowiec rodziny Dietlów. Wejdę sobie po schodkach tutaj go, do góry. No wiem, że no na pewno jest zamknięte. To takie miejsca muszą być zamknięte, w końcu jest to grobowiec. Sprawdzę, pociągnę, ale widać zawias. No może kiedyś uda mi się dogadać z władzami miasta Sosnowca i nie tylko. Obym zobaczył wnętrze tego obiektu na żywo własnymi oczami. A tutaj herb rodowy właśnie tej owej rodziny. No powiem wam, zdobienia naprawdę są imponujące.
No jeżeli ktoś nie wierzy, że tak mocno leje, że tak opowiadam, że leje, no popatrzcie, jak ja wyglądam. No jak mokra kura. Może to jest krótki materiał, ale treściwy dla tych, którzy nawet nie wiedzą, że no Dietl, taka słynna rodzina niemiecka po prostu w Sosnowcu rozwinęła przemysł i tym podobnie. Sosnowiec stał się miastem. No i to, co wam wcześniej jeszcze opowiadałem. No jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. No zapraszam do moich archiwów na kanale, jak i filmów, które niebawem nakręcę. No do usłyszenia skąd? Z Sosnowca. Z Sosnowca, z mauzoleum Dietla, rodziny Dietlów. Właśnie tego obiektu. Do usłyszenia.